Cześć, wam wszystkim, tutaj Friday Play, a to jest Backrooms Escape Together. Moi drodzy, rozegramy sobie kolejny horror. Kupiłem tą grę jakiś czas temu za jakieś nieduże pieniądze, wiecie, ale ciekawie się przedstawia, rysuje się tutaj. Trudno powiedzieć, że fabuła, musicie przejść, poszukać jakichś tam rzeczy. Zresztą jak sami widzicie, co my mamy teraz robić. Nagrywaj Smilera na otchłaniach, znajdź kasety VHS. Jedna z sześciu. Czekajcie, mamy jakąś? Nie, no 0 jest. Dobra. No i co? Szukamy sobie tutaj tych kaset. Czekajcie, co to są te dziury? Ja zerknę. Tak się kuca. Aha, rozumiem, że my chyba będziemy się tutaj chować przed tym gościem. Gościem, no nie wiem, co to będzie. Tak jak mówię, z tego co czytałem, to tutaj jest sporo różnych leveli, tych poziomów. Czy sporo? No trudno powiedzieć, czy sporo. No ale zobaczymy. Czekajcie. Kurde, żeby mnie nie zaszedł. Dobrze by było mieć cały czas gdzieś jakieś miejsce, żeby można się było schować. Dobra, jest jakieś. Jest jakieś, okej. Gdzie są te kasety? Tu jest jakieś krzesło. Co tam jest? Don't blink. No dobra, czyli mam nie mrugać. Co to jest to? O, jest kaseta. R2. Okej. Dobra, mamy. Czekajcie, bo tak na szybko zobaczę, czy w razie W to ja się tu mogę schować. Kurde, żeby to zdążyć ukucnąć. Nie wiem jeszcze, wiecie, z czym ja tu będę miał do czynienia. Co to będzie za jakieś straszydło? W którym kierunku ja mam iść? Dobra, czyli ile mamy? Stan psychiczny normalny. Coś się dzieje? Stan psychiczny normalny, jedna kaseta z 6.
O kurde. Czekajcie, tutaj to nie bardzo. O, jest następna kaseta. Dobra, bierz ją, kurde, bierz, bierz, bierz. <gasps> Biegnie, biegnie. Biegnie, szukaj, szukaj miejsca, szukaj miejsca, dawaj. Wchodź. O kurde, o, co to jest? Weź woda migdałowa. Dobra, woda migdałowa. Czekajcie, a jest tu gostek. Co? Fajny jakiś taki filtr kamery się włączył, jak nacisnąłem w dół, czyli to jest to nagrywanie. Dobra, okej, czyli on nagrywa. Czy to jest ten smiley, rozumiem, tak? Ja mam chyba jego nagrywać. Tam jest następna kaseta. Kurde, ale ja teraz nie wiem, gdzie on poszedł. Bo wam powiem, kurde, są emocje. Kurde, gdzieś słychać tego łapciucha, ale ciekawie go zrobili. Taki gostek, cholera wie, jak go nazwać. Help, dobra. Biegnie. Biegnie, biegnie. Dobra, dobra, czekaj, czekaj. Ukucnij. Jest. Nagrywajmy go. Tu mnie chyba nie wyciągniesz stąd. Nie, a to tak wygląda. Ale fajnie go zrobili. Ciekawie to wygląda. No dobra, nagrywam. A czekajcie, odznaczają mi się te... Nagraj Smilera na otchłaniach. W otchłaniach. Znajdź kasety VHS. Czyli to nie jest on. O, jest woda. Bierz. To rozumiem, że to chyba mi jakieś tam, nie wiem, czy tam staminę podniesie, czy coś. Ale poczekajcie, bo się w ogóle strasznie ciemno zrobiło. To tak ma być? <gasps> O ja pierdykam, to jest ten. Kurde. O ja pierdzielę, ale to wygląda. No wam powiem, poczekajcie. No 0 z 1. Jak? No kurde. No przecież nagrałem go. Kurde, ja nie wiem, czy on mi zaraz... O, zniknął. Krzywdy nie zrobi, bo jest jakiś taki... Dobra, okej, nie ma go. Jest kaseta. Wstawaj, wstawaj. Łap tą kasetę. Jest następna dziura. W razie W. Czekajcie, jest jakaś woda migdałowa? Kurde, już biegnie. No łapciuch, tak będzie mnie pilnował. Gdzie on jest? Ciekawe, czy on słyszy w ogóle, wiecie, te kroki, jak ja biegnę. Trudno powiedzieć. Jeszcze tego smileya całego muszę, cholera, nagrywać.
Mogą być te kasety. Tu jest dziura. W razie W jest dziura. Jest druga. Biegnij! Chowaj się, chowaj się! Cholera, łapciuch pilnuje. Pilnuje. No czekajcie, jego... Gdzie on jest? Zacząłem nagrywać, to zniknął? Fajny ten filtr kamery. Bardzo realistycznie to wygląda w tej kamerze. Ogólnie wam powiem, że grafika fajnie wygląda. Niby taka, niby nic. Gra jest dosłownie za chyba 10 euro, coś około. Ale ciekawie to wygląda. Kurde. Takie coś... Jeszcze w coś takiego to nie grałem. O, tam jest jakiś... Chyba exit. Tam się na czerwono coś świeci. Kurde. Kurde, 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 kurde. A! Biegnij! Biegnij! Biegnij, chowaj się, chowaj się, chowaj się! No, o Jezus, udało się, ale był blisko. Skubany. Cholera, ciśnienie mi podniósł. Jest. Jest ten cały patafian. Cię nagram. No. No przyznajcie, że w kamerze to dobrze wygląda. Naprawdę tak realistycznie. Tak oczywiście ten filtr... O, a co to się stało? Jakiś alarm. To ja uruchomiłem? Tam pobiegł. Dobra, wyłączmy tą kamerę. Jakie są cele? Nagraj Smilera na otchłaniach. No kurde, znajdź kasety. Jeszcze jedną tylko. Stan psychiczny normalny. Kurde, ale ja nagrywałem, czyli... No nagrywałem tego... Tą buźkę taką, ten uśmiech. No ale to nic nie dało. Help. Dobra, jest dziura. Dobra, alarm zniknął. Nie wiem, co ten alarm powoduje. Są wszędzie te dziury. Ale mi zależy na tym, żeby znaleźć jeszcze jedną kasetę. Jest. Dobra, mamy kasety wszystkie. Nie wiem, czy to nie jest jakaś poboczna taka sprawa. Coś było? Jest, jakieś ciastko.
Dobra, jakie mamy cele w takim razie w tym momencie? Niestabilny. A czekajcie, jak niestabilny, to zjedzmy sobie coś takiego, co tu się naciska. Użyj. Niestabilny nadal. A woda? Użyj. Optymalny. Aha, okej. Woda migdałowa. Dobra, co my mamy? No to czyli tylko to. Nagraj Smilera na otchłaniach, ale wiecie co, damy sobie z tym spokój. Ale chyba trzeba, bo to są, rozumiem, cele, które musimy zrobić. Kurde. Ale gdzie on jest? Smiley. Cały cholera. Cholera jasna. Cały tam Smiley. No jakbym więcej kaset zbierał, to co się stanie? Kurde, gdzie jest jakaś dziura? Pierdziele, nie ma żadnej dziury. No pięknie. Co się stało? Kurde, a się ciemnica zrobiła. O, jak fajnie to wygląda, jak się biegnie w kamerze. Wróć do windy. O ja pierdykam, był. Wróć do windy. Gdzie jest winda? Gdzie jest winda? Czekajcie, w razie czego będę się chował. Mapy, rozumiem, żadnej nie ma. Gdzie jest winda? Gdzieś tam chyba była, w tamtym kierunku. Kaseta, kasety nie potrzebuję. Gdzie jest winda? Jest dziura w razie czego. A gdzie jest winda? Kurde, jakaś buźka. Dobra, jest dziura. Dobra, mi serducho wali. Niby taka, że nie jakaś, wiecie, taki ten horror przerażający. Przynajmniej, chociaż ja wiem, no tamten fakt, że coś was za chwilę może ścigać. Bo tam byłem. Gdzie jest ta cholerna winda? O, tam jest exit. Czekajcie, to nie jest exit. To jest chyba winda.
Kurde, ale tędy nie przejdę. Jest. I czekajcie. No biegnij. Jest winda. O Jezus. No, co ja mam wcisnąć? Naciśnij przycisk. R2. Dobra. Udało się. O kurde. Wam powiem, że intensywna gierka. Taka niby nic z pozoru się wydaje, taki tam drobiazg. Od taka jakaś tam platformówka, chodzicie sobie. Zobaczymy, jaki będzie teraz następny poziom. Wjeżdżamy na pierwsze piętro chyba. No to był poziom 0, rozumiem. 1 z 1. No nic, zobaczymy. Mały łyczek kawki. O kurde. Nie, nie ma picia kawy. Co tu się dzieje? Zapal światło. No, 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 no. Uuu, mi się kojarzy z filmem Speed. Co się stało? Zabiłem się? Nie. Czyli tak miało, rozumiem, być. Tak jakieś rozmazane jest, czyli coś mi się stało? Nie, dobra, jest. Jest, jest, jest. Help. Help. Ale wiecie co? Bo tu zaczęliśmy, rozumiem, że kolejny poziom. Dziwne, żeśmy spadli gdzieś na dół. I w następnym odcinku, moi drodzy, rozegramy sobie kolejny poziom. To tak na szybko. Chciałem, zobaczymy też, wiecie, jak wam się to spodoba, jak odbierzecie tą grę, czy chcecie tego więcej. Nie wiem, ile jest poziomów. Ktoś, kto grał, niech się tam wypowie. Śmiało w komentarzach. Nie piszcie, czego się mogę mniej więcej spodziewać. Jeżeli coś w ogóle będziecie pisać, nie zdradzajcie mi żadnych tam szczegółów, bo zaciekawiła mnie ta gra. Help, help. Tu jakaś buźka. Ale to, co jest na In Plus, bardzo realistycznie, zobaczcie, wygląda ten filtr kamery. No to wygląda świetnie, tak w starym stylu, jakbyście starą kamerą jakąś nagrywali, ale wygląda to naprawdę mega realistycznie. Bardzo mi się to podoba. Gra, tak jak mówię, nie jest droga, ale jest ciekawa. No grafika jest naprawdę fajna. Naprawdę fajnie to wygląda, tak ultra realistycznie. Szczególnie jak się włączy kamerę i na przykład, wiecie, biegniecie, no to zobaczcie sami, no wygląda to, kurde, jak dobry horror. Podoba mi się to. Podoba mi się to. Co tu jest? A, tu jest ta winda. Dobra, także moi drodzy, w tym odcinku to było wszystko. Przejdziemy sobie po jednym poziomie, więc to może będą takie krótsze odcinki. Zamierzam też jeszcze, oczywiście, mam tam tą serię z Dying Light. Staram się rozwijać postać poza nagraniami i pokazać wam tam, już zaczynam trochę w nocy biegać tym crane'em.
Więc tak jak mówię, nie chcę wam pokazywać wszystkiego, tylko jakieś tam części tej fabuły, przede wszystkim fabułę z Dying Light, nie te poboczne rzeczy. A tu rozegramy sobie następny odcinek, następny poziom w kolejnym odcinku. Jeżeli jesteście ciekawi, jak to się dalej potoczy, serdecznie was wszystkich zapraszam. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej, hej.